Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystym apelu pod Wałką w 83. rocznicę zamordowania 24 żołnierzy Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej przez niemieckiego okupanta 20 marca 1942 roku. Przypomnijmy sobie ich nazwiska, choć wyryte są na tym pomniku. Józef Bolek z Godziszowa, Adolf Chlebek z Gutów, Józef Czepczor z Łyżwic, Wilhelm Dworok z Kaczyc, Alfons Fojcik z Siedlicka Górnego, Rudolf Gabzdyl z Pogwizdowa, Jan Gaszek z Godziszowa, Jan Halama z Wisły, Rudolf Heller z Brennej, Karol Jadwiszczok z Ligotki Kameralnej, Benedykt Kabierz z Kaczyc, Rudolf Kozyra z Cieszyna, Jan Koźba z Cieszyna, Jan Kuśnierz z Gutów, Leopold Leśniara z Poręby, Jan Martynek z Mostów koło Jabłonkowa, Paweł Morżoł z Bystrzycy, Karol Piechaczek z Cieszyna, Karol Przywara z Pogwizdowa, Rudolf Szostok z Wiślicy, Alojzy Szotkowski z Mostów koło Jabłonkowa, Józef Wałach z Wędryni, Alojzy Zuberek z Cieszyna, Alojzy Żebrok z Pogwizdowa. 24 synów tej ziemi zostało powieszonych przez niemieckich nazistów w największej zbiorowej egzekucji o charakterze pokazowym na Śląsku Cieszyńskim podczas II wojny światowej. Za swoją wierność i oddanie ojczyźnie zapłacili najwyższą cenę. Co roku spotykamy się w tym miejscu, oddając im hołd i wdzięczność za poświęcenie Polsce. Dzisiejszą uroczystość jak zwykle rozpoczniemy tradycyjnie od wspólnego odśpiewania Mazurka Dąbrowskiego. Przyszedł czas na złożenie wiązanek kwiatów pod pomnikiem pomordowanych. Zwykle robimy to w następującej kolejności. Kwiaty złożą przedstawiciele organizacji kombatanckich, przedstawiciele władz państwowych i wojewódzkich, władze miasta Cieszyna, powiatu cieszyńskiego, a także przedstawiciele gmin, z których pochodzą ofiary mordu, przedstawiciele zawodowych służb mundurowych, Ochotnicza Straż Pożarna, przedstawiciele instytucji miejskich i powiatowych, przedstawiciele stowarzyszeń i związków z obu stron Olzy, delegacje cieszyńskich szkół, mieszkańcy naszego miasta.